Kochani, witam Was serdecznie na kanale Czytania dla Duszy. Zapraszam Was na... Oj, karty mi się sypią. Sobie tasuję dla Was kartę. Jedna mi się odrzuciła, zaraz Wam pokażę jak, ale wsadzę ją do talii i zobaczymy, czy nam się jeszcze pojawi coś w tym kontekście. Zapraszam Was na horoskop na marzec dla Skorpiona. Przesunę sobie tylko laptopa, bo też za daleko go odsunęłam. No i dobra, moi drodzy, robimy sobie czytanko energii. Ta karta mi się odrzuciła dla Was. To jest karta Rydwana. Często mówię o sukcesie, ale nie tylko. W tej karcie to jest taki balans, to jest równowaga energetyczna. Tutaj trzymanie świata, swojego życia we własnych rękach również. Tutaj jest równowaga energii męskiej i żeńskiej. Dobra, ale patrzymy. Harmonia. Bardzo harmonijna jest ta karta. Często jest jako rydwan, jest pędzącym na kartach. Czuć po prostu ten pęd, bo przy rydwanie nie ma zastoju, właśnie rusza się coś do przodu, a tutaj w tej karcie jest inaczej to przedstawione, nawet to czuć w energetyki karcie, że tutaj jest taki spokój, harmonia, zrównoważenie. Dobra, ale zobaczymy. Energia wyjściowa tutaj, bo tak za dużo zaczęłam o tym rydwanie mówić i gdzieś tam odeszłam od tego głównego tematu, czyli od czytania dla Skorpiona na marzec. Mamy tutaj rycerza pentakli, energia przeszkadzająca, czwórka pentakli, wspierająca, koło fortuny, odmiana losu może być, dla niektórych jakieś pieniądze. Główna energetyka, czyli to, co nas najbardziej interesuje, cesarz. No ciekawie. Energia przeszkadzająca, czwóreczka, dwie czwórki, kochani, czwórka mieczy i czwórka pentakli. I energia wspierająca kolejna, dziewiątka pentakli. Mocno przy finansach jest to czytanie, przy materii. Są trzy energie denarowe i dodatkowo jeszcze arkana wielkie też często gdzieś tam mówią o tych pieniądzach. Dobra, energia wyjściowa jeszcze, patrzymy. Gwiazda. Ładne jest czytanie tak naprawdę tutaj dla Was. Gdzieś tam możliwe, że będziecie wychodzić z jakiejś nieufności, niepewności, bo ta nieufność na pewno, niepewność pod spodem się pojawia. Również to jest jakieś wychodzenie z samotności. Gdzieś ta samotność, zamykanie się w sobie, zamykanie się w czterech ścianach tutaj się nam pojawia w tym czytaniu, w tych kartach.
Tutaj. Tu jest odsuwanie się na przykład od kogoś, od partnera, od ludzi, zamykanie się w domu, w czterech ścianach i na przykład skupianie się za bardzo na pracy, na obowiązkach domowych, nieumiejętność wypuszczenia kogoś lub kogoś, czegoś lub kogoś, tak? Czyli, bo czwórka pentakli nie umie wypuścić, to jest takie na siłę trzymanie kogoś lub to ktoś was będzie próbował na siłę zatrzymać, nie będzie umiał was wypuścić tutaj. Może to być związane właśnie z jakąś tutaj relacją, bo jednak te dwie karty osobowe pojawiły się w czytaniu. Również właśnie skupienie się za bardzo na materii tutaj, kochani, czyli gdzieś tam gromadzenie tych dóbr, ale to już takie będzie za bardzo ściskanie tego. No, zarabianie pieniędzy nie jest złe, ale w negatywie ta karta to jest, no, że może was ten świat za bardzo tutaj pochłonąć. No ale dobra, wróćmy do początku, czyli do tego rycerza pentakli. To mężczyźni, wy sami w takiej energetyce możecie troszeczkę być, czy gdzieś tam jest jakieś skupienie na pracy na przykład. Dla niektórych to jest wyjazd za pracą. Również to też jest jakaś tam stabilizacja materialna. Pomysły na pracę, skupianie się na pracy razem z cesarzem, mogłabym powiedzieć, że też tutaj. Tutaj może być jakiś również awans, zauważenie w pracy. Stabilizacja. Tutaj są takie dosyć stabilne te energie, bo zarówno rycerz pentakli, jak i cesarz, oni są tacy stabilni. Oni dają to bezpieczeństwo, jakieś wsparcie. Czasami aż się staje nudno i monotonnie za bardzo. Też tak może być. Rycerz pentakli również symbolizuje w trudnych relacjach, jeżeli gdzieś tam macie jakąś trudną relację, to będzie chęć naprawienia tej relacji. I jeżeli faktycznie w takiej relacji jesteście, to ja bym powiedziała, że cesarz tutaj symbolizuje, że mężczyzna będzie chciał przy was być, lub jeżeli jesteście mężczyzną, to wy będziecie chcieli być przy jakiejś kobiecie. I tutaj pojawia się taka wskazówka właśnie w cesarzu, że gdzieś pojawi się taka stabilizacja w relacji i wasze życie uczuciowe idzie w dobrym kierunku. Dobra, zwłaszcza przy karcie gwiazdy tutaj, bo gwiazda daje nadzieję, daje optymizm, daje taką wiarę, zaufanie, jakieś takie promyczki tej nadziei, że no będzie lepiej. Czy to dotyczy relacji, czy czegoś innego? Wasze życie i tak idzie w dobrym kierunku, tak mi się tutaj pojawia. Nie pojawia się mi nic takiego męczącego, wielkiego, co byście mogli się tutaj czymś zamartwiać. Więc jak ja powiedziałam, ten cesarz to może symbolizować waszego partnera lub wy sami gdzieś tam będziecie starać się o kobietę, albo jeżeli jesteście sami, możecie kogoś poznać, też tak może być.
Albo to odnosi się ogólnie do waszej energetyki, że gdzieś tam będziecie czuć się po prostu tak stabilnie, bezpiecznie. Przyjdzie taki spokój do waszego życia, gdzieś będzie to skupienie przy pracy. Tak to widzę tutaj, zwłaszcza przy tym dziewiątce pentakli, gdzie tutaj jest takie spełnienie w pracy, spełnienie w materii, przypływ pieniędzy, ale również w związku coś może się też spełnić, bo jest ta karta tutaj jako energia wspierająca, czyli tutaj idzie coś do Was dobrego. Jeżeli wcześniej u Was było źle, no to popatrzcie, kochani, macie odmianę losu, to jest koło fortuny, czyli to jest ta odmiana losu. Coś się musiało u Was zakończyć. Teraz idzie coś nowego, zwłaszcza przy tej gwieździe tutaj, czyli to coś tak jakby lepszego dla niektórych, to faktycznie będzie większy przypływ gotówki, bo tutaj koło fortuny to też jest przypływ pieniędzy. Dobra. Patrzymy sobie, co tutaj nam wyrocznia podpowie dla Skorpiona na marzec, tak? Dla Skorpiona tutaj na marzec. Co nam się pojawi w marcu dla Skorpiona? Dobra. Czyli nawadnianie siebie. Będziecie przyciągać. Będziecie jak magnes przyciągali dobre rzeczy, ale trzeba najpierw napełnić się taką dobrą energetyką. Dla niektórych to jest faktycznie przejście na jakąś dietę taką zdrową, odżywianie organizmu tymi takimi bardzo dobrymi rzeczami. Ale ja bym powiedziała, że to jest też takie napełnianie się dobrą energią i zacznijcie przyciągać fajne rzeczy. Tutaj, kochani, jest dziewiątka pentakli, to też mówi o takim wewnętrznym spełnieniu. O tym, że jak wejdziecie w ten stan, to faktycznie poczujecie tą wewnętrzną obfitość, wewnętrzne spełnienie, to będziecie przyciągali fajne rzeczy. Możliwe, że coś tutaj się spełni, jakieś takie większe pragnienie, marzenie dla Skorpiona. Nie wykluczam tego, popatrzcie, pod spodem macie kartę głodu. I ja bym powiedziała, że z tej energii będziecie już wychodzić tutaj, czyli skupianie się na tym, czego nie macie. Rozmyślania nad tym. To wy, Skorpiony, będą z tego wychodzić. Jeżeli faktycznie byliście w takiej energetyce, to będziecie od tego odchodzić, bo jest tutaj karta napełniania się, czyli ta karta obfitości. Dobra, jeszcze jedno tutaj, zobaczcie. Wy ze sobą dźwigacie jakiś bagaż, czyli Ten bagaż to jest bagaż waszych doświadczeń, ale być może będziecie popełniać jakieś błędy, które wcześniej popełnialiście również. Więc ja wrócę jeszcze sobie do tej karty głodu, bo ten wilk tam taki wyjący do księżyca w tej karcie, to też oznacza, że karmicie jakieś swoje cechy, które wam nie służą, które powodują, że no gdzieś tam cały czas dźwigacie to, co wam nie jest potrzebne. To mogą być jakieś wasze cechy, popełnianie ciągle tych samych błędów, wchodzenie w takie błędne koło tutaj. Oraz to jest często nieumiejętność tego zauważenia i dokarmiania to jeszcze tak, że po prostu tego jest coraz więcej i coraz więcej i nie wiecie, co z tym zrobić tutaj. Jeszcze wrócę do tej karty tutaj, to jest też karta karmy, więc być może wy będziecie z tej karmy już wychodzić, bo ona jest w pozytywie tutaj, więc ja to widzę tak, że Skorpion będzie się starał, by wyjść z tych swoich zachowań, by nie wpadać w te koło karmiczne, gdzie wy reagujecie na daną sytuację na przykład i ta sytuacja się potem powtarza, albo podobna sytuacja się powtarza. Tutaj jest jakby wyjście troszeczkę z tego, ale wy możecie powtórzyć jeszcze jakiś błąd swój, być może, żeby go dogłębnie zrozumieć tutaj. Dobra, patrzymy dalej. No popatrzcie, jest ten głód, czyli jednak będziecie dokarmiać jakieś cechy, jakieś wasze cechy, które wam nie służą. Będziecie popełniać stare błędy, pomimo tego, że będziecie przyciągać fajne rzeczy, to wy sami będziecie pielęgnować tą waszą niekorzystną stronę tego waszego złego wilka, jak to się mówi. Dobra. Jeszcze patrzymy, co tutaj dla Skorpiona przyjdzie w marcu, co się pojawi. Wasz wzrost, czyli to wygląda tak, jakbyście wy faktycznie mieli z tym się zmierzyć w marcu, by z tego wyjść i pójść gdzieś tam ku waszemu wzrostowi. Ale będziecie coś ściskać mocno. To jest to ściskanie, kochani, nieumiejętność wypuszczenia czegoś lub kogoś, jakiejś sytuacji. Ściskanie coś bardzo mocno i być może właśnie przez to ściskanie powielacie cały czas te same błędy. Chcecie się rozwijać, chcecie, by wasze życie poszło do przodu, a tutaj niekoniecznie się da, pomimo to, że w samych energiach da się. Bo macie sprzyjające tak naprawdę okoliczności, tak jakby niebiosa wam gdzieś tu przyświecają, a wy gdzieś tam możecie się upierać troszeczkę przy swoim i tutaj od was będzie zależało, czy gdzieś tam będziecie się właśnie upierać przy czymś i ściskać coś mocno, czy pójdziecie ku temu waszemu wzrostowi.
Dobra, dobiorę sobie do tego jedną kartę i przejdę do drugiej wyroczni, co nam druga podpowie tutaj, bo macie bardzo ciekawe czytanie. Okej, dobra, popatrzcie, są zmiany. Tutaj przychodzą zmiany, czyli coś się wydarzy po tym wszystkim, że gdzieś wy podejmiecie jakieś decyzje i przyjdą zmiany. I co te zmiany przyniosą? Wdzięczność. Miejcie wdzięczne serce, czyli tu coś przyjdzie dobrego, co sprawi, że gdzieś tam będziecie wdzięczni, albo po prostu wy zaczniecie być bardziej wdzięczni za to, co macie, za to, co już dostajecie cały czas od życia, bo będziecie dostawać, bo tutaj jest karta przyciągania, więc być może tutaj chodzi też o te pieniądze, bo jednak w tym czytaniu pojawiają się ten aspekt pieniędzy mocno zarysowany tutaj, ale tutaj jest jeszcze taka wskazówka, by otaczać się pozytywnymi ludźmi, gdzieś tam odejść od tych ludzi, którzy gdzieś tam na przykład są toksyczni, którzy gdzieś tam was ściągają cały czas w dół, którzy was krytykują. To od takich ludzi się po prostu tutaj trzyma. Jeszcze dopytam, co te zmiany wam tutaj mają przynieść. Popatrzcie, jest obfitość. Pieniądze, ale nie tylko. To też jest, może być obfitość w rozwoju duchowym, obfitość w pozytywnych wydarzeniach, obfitość życia. Dla większości bym powiedziała, że tutaj idą faktycznie jakieś większe pieniądze, ale tak jak powiedziałam, tu może być takie poczucie obfitości życia i obfitości pozytywnych wydarzeń. Tak to widzę po prostu tutaj dla Skorpiona. I jeszcze jedna podpowiedź dla Was, bo zobaczcie, jest karta wewnętrznej refleksji. Nie, będzie dla Was to ważne. Czyli Wy faktycznie coś musicie powielać, jakieś stare wzorce, schematy, karmić jakieś Wasze cechy, które Wam nie służą, być może też ranią innych. I tutaj trzeba zajrzeć w te lustro własnej podświadomości, wyciszyć się, zadbać o ten spokój wewnętrzny i naprawdę idą do Was tutaj dla Skorpiona duże zmiany. Będziecie mieć podsumowanie życia ogólnie też. Jest karta Assassin, czyli podsumowanie życia i skierowanie uwagi i swojej energetyki na to, co wy pragniecie, wy chcecie. Nie to, co wam gdzieś tam los daje, co wam inni ludzie gdzieś tam dają lub ograniczają, tylko wy faktycznie przejmiecie pałeczkę nad tym swoim życiem, o czym też by mówiła ta karta Rydwana, bo Rydwan mówi o tym, że przejmujecie pałeczkę nad swoim życiem, zaczynacie coś ze swoim życiem wy sami robić, sami projektować i to życie idzie w tym kierunku. Dobra. Zobaczymy sobie, co tutaj z tej wyroczni nam się pokaże, co przyjdzie dla Skorpiona w marcu.
Wdzięczność. Popatrzcie, jest karta wdzięczności, ale również ta wdzięczność już była, czyli wy będziecie wdzięczni za to, co macie, lub zaczną się pojawiać wydarzenia, które spowodują, że wy faktycznie będziecie przepełnione, mieć serce tą wdzięcznością. Możecie być przez kogoś adorowani również, albo zauważeni. Tak. Dobre kontakty tutaj z ludźmi, odnalezienie się w jakiejś grupie ludzi lub społeczeństwie, ożywione życie towarzyskie. Też tak może być. Drzwi, macie piękne czytanie, Skorpiony. Drzwi do wewnętrznego szczęścia i uzdrowienia. Jest karta, w tych drzwiach, nie wiem, czy to widać, tam z tyłu jest karta tęczy. Czyli to wygląda tak, jakby faktycznie Skorpionek miał mieć dobre kontakty w ogóle z ludźmi i uzdrowił się dla tych osób, które gdzieś tam w jakiś sposób cierpią. Skorpion, który gdzieś tam cierpiał, który gdzieś tam emocjonalnie nie domagał, czy fizycznie nie domagał, to też jest to uzdrowienie. Dobra, patrzymy dalej. Tutaj mamy kartę niespełnienia, czyli ja Wam powiem, że Wy wyjdziecie z tego niespełnienia i jakiegoś oczekiwania. O czym Wam mówiłam, dziewiątka pentakli to jest to spełnienie, tak? Otwarcie się na nowe możliwości, otwarcie się na nowe, na świat, wyjście do ludzi. Również dla niektórych to jest karta wyjazdu, o czym mówiłam tutaj w tej pierwszej karcie, że możecie wyjeżdżać za... No głównie tutaj chodzi o wyjazd za granicę, za pracę. Balans, równowaga, harmonia, połączenie energii yin-yang, o czym mówiłam w pierwszej karcie Rydwana, że Wy będziecie mieć połączenie w energiach, czy taką harmonię, jedność w energiach męskiej i żeńskiej, ale nie tylko, również w działaniu i w odbieraniu. Czyli męska energia działa, jest aktywna, a z drugiej strony musimy też się nauczyć, w którym momencie trzeba przystopować i zacząć odbierać bodźce, zacząć też czuć, nie tylko działać i być w tym natłoku wydarzeń, ale zacząć też być w tej energii czucia i odbierania i wewnętrznego rozwoju, czyli tutaj będzie u Was taki balans, taka harmonia. Dobra. Myślę, że te karty sobie odłożę i wyciągnę radę przesłanie dla Skorpiona na marzec. Co nam się pojawi w marcu dla Skorpiona? Co nam się pojawi w marcu dla Skorpiona?
Tutaj jakaś rada, przesłanie. Oj, piękną macie kartę. W ogóle macie piękne czytanie. To jest strażnik magii. Odblokuj swoją wewnętrzną magię. Tutaj przesłaniem tej karty jest takie, byście zajrzeli do środka, nie patrzyli na zewnątrz, to co jest w waszym gdzieś tam życiu, bo to co chcecie, możecie wydobyć z siebie. Czyli wy macie w środku wszystkie narzędzia, całą magię, która kreuje wasz świat, czyli odblokować ją trzeba, zajrzeć do środka i zacząć projektować życie takie, jakie wy chcecie. I to się wydarzy już w marcu, o czym wam mówiłam, bo ja tu widzę te przyciąganie. Zobaczcie, jest te przyciąganie, będziecie jak magnes przyciągać pozytywnych ludzi i pozytywne okoliczności. To są te cuda, magiczne rzeczy, które gdzieś tam będą się na waszej drodze wydarzać. Pamiętajcie, że to wy macie moc w sobie, by zmienić swoje życie. Życia nie zmieniamy z zewnątrz, bo walka z tymi zewnętrznymi okolicznościami tak naprawdę niewiele daje. Czasem coś się da zmienić, czasem nie. To jest jak loteria. A jeżeli zaczniecie tam, głęboko w sobie, to zmieniać wszystko, co macie w sobie, wszystkie wzorce, schematy, emocje i uczucia, to wtedy zobaczycie, jak zewnętrzny świat z tym wibruje i jak wasz świat się zmienia na pozytywny świat, na pozytywne wydarzenia. Zaczną się pojawiać synchroniczne wydarzenia adekwatne do tego, co macie w środku. Dobra, będę kończyła. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa.